Dzisiaj otworzyliśmy nowe połączenie, połączenie kolejowe, relacja Warszawa-Gdynia. Jest to połączenie Connect Cargo, połączenie, które dowozi i wywozi z portu Gdynia kontenery. Połączenie dwa razy w tygodniu, na razie, to jest tak na dobry start, czwartki i niedzielę. Natomiast myślę, że biorąc pod uwagę, iż naszą polityką jest przewożenie coraz większej ilości kontenerów drogą kolejową, myślę, że to połączenie będzie po prostu zwiększało swoją częstotliwość, a być może i będzie również zwiększało swoją relację. W tej chwili przewozimy na torach dwadzieścia kilka procent kontenerów. Naszym oczekiwaniem jest, aby dzięki temu, że powstanie port zewnętrzny, nowe połączenia kolejowe, żeby ta wielkość procentowa zwiększyła się do 40, a nawet więcej procent.
Dzisiaj cieszymy się inauguracją połączenia między Bałtyckim Terminalem Kontenerowym a jednym z terminali w Warszawie operowanym przez firmę, przez spółkę PKP Connect. Połączenie jest realizowane w formule stałego połączenia tak zwanego block traina, w tym momencie dwa razy w tygodniu. Dla wszystkich jest lepiej, bezpieczniej i można powiedzieć ekologicznie, jeżeli gro towarów, tych ciężkich, porusza się po torach kolejowych.